Cześć, witam wszystkich, mam kolejną powtórkę. W sumie dawno nic nie nagrywałem, ale powoli wracamy do tego. E, dzisiejszą powtórkę dostałem od Gogety, który jest ze mną na czacie.
Cześć wszystkim.
Oraz jest ze mną też Mati, którego w sumie będę się też pytał o niektóre rzeczy, bo jednak Mati jest dość wysoko w jeden na jeden, a to jest powtórka jeden na jeden. Więc zaczynamy. Dobra, mamy tak. Dwie kropki na Gogeta. Kurczę. Dwie kropki.
Dwie kropki to jest Chińczyk.
Wiem, ostatnio z nim grałem i pokonał, pomógł mi pokonać Ibushi, e, Rolla, Rollsteinera, Rollstyley oraz Natsu.
No i Rolls.
Więc no, powiem ci, że tak. Fakt, że dostał od nas prawie trzy tysiące żarty na początku, że mógł zrobić rush wojownikami, no ale jak ktoś buduje osiem aren na początku, no tak jest. I ja teraz mam widok tego Stanleya, ale będziemy oglądali, znaczy nie Stanleya, tylko tego Chińczyka, ale zobaczmy, jak Gogeta co robi. I tak, w sumie pozycja na zabudowanie się wygląda całkiem ciekawe, ale tu są dzikie zwierzęta. W ogóle taka ciekawostka, jak macie dzikie zwierzęta, możecie sobie kliknąć ozdobę jak macie i zaznaczyć na dzikim zwierzęciu. Tak akurat na powtórce tego nie można zrobić, ale niektórzy gracze tak robią, a niektórzy jak robią rush yy, bulwarkami, to nawet zaznaczają domki. I później robotnikami robią takie kółeczka, żeby to omijać. Krówki, krówki, dużo ryb, ale tu w sumie tak... Gogeta, pytanie, czemu sobie nie zobaczyłeś w baz w koło co masz, żeby wiedzieć, jak się zabunkrować? Teraz tak w sumie budujesz na pałę.
No, nie byłem nawet, nie byłem nawet w top sto i nie przejmowałem się za bardzo tym meczem. Myślałem, że to taki zwykły random, tak? Więc grałem spokojnie.
W sumie nie wiem, jakie mam miejsce. Może później zobaczymy.
Miał, miał wtedy około trzydziestego.
Dobra.
Ale ja nie byłem w top sto.
Roboli masz e, pięciu na, na żywności? Nie, sześciu. Tak, sześciu na żywności, ale żywności widać ci nie brakuje. Tu widzę, że masz krówkę. Tu jest twój scout. Ja to przyspieszę. Magazyn stawiasz dość późno. To dlatego, że jagody były blisko?
E, Wiesz co, ja też zbierałem sobie rybki u góry, nie wiem, czy to widzisz na powtórce.
Nie, na razie jeszcze nie widać, żebyś zbierał rybki.
No ale to było w planach w zamierzeniu, więc wiedziałem, że mi jedzenia nie będzie brakować.
Trzeba przyznać, że mapa jest dość blisko. W sumie na jednym ekranie mam was. Znaczy twojego wroga.
Tak, tylko że ja też o tym od początku nie wiedziałem.
Jak w drugiej minucie już miałeś go wysko- jego teren odkryty.
W drugiej?
Tak, no mam teraz dokładnie trzecią minutę i widzę, twój scout stoi w rogu mapy.
Okej.
I ruszył, więc w drugiej minucie jak teren był odkryty, to już go widziałeś. Teraz widzę, że w trzeciej wysłałeś roboli. Fajnie, ominąłeś wszystkie dzikie zwierzęta, bo ja tego nie zauważyłem. Tu się bunkrujesz. Eee, zakład kamieniarski. Czemu zakład kamieniarski tak schowałeś, a nie zrobiłeś go w, w obrębie? Znaczy, żeby był częścią muru.
Okay. Bo potem go usuwam i często mam potem taki problem, że zapominam dobudować tam domkami, więc
A, bo ty grasz Azją, tak?
tak.
Okej, to drugie pytanie. Czemu postawiłeś go w taki sposób, że jakby ci bili domki, to nie jesteś w stanie ich naprawić? Bo tutaj jak po...
Żeby był murem, żeby był murem dla domków.
nie, nikt nie wejdzie, już jest ciasno. <laughs>
Żeby był murem dla domków.
To ja teraz powiem z bardziej profesjonalnego punktu widzenia. Widziałem ludzi, którzy specjalnie tak stawiają zakład kamieniarski, po to, by się go zniszczyć nie dało. Trzeba pamiętać, że pałkarzy i procarzy, czyli de facto jednej jednostki, które się w epoce kamienia opłaca robić na dłuższą metę, są produkowane dzięki zakładu kamieniarskiego. Więc jak się go zniszczy, to będzie trochę kaplica, bo zostają zwykli Stone Warriorzy, którzy, no, nie są najlepsi na procarzy.
No tak, ale nie stawiasz tego tak, żeby nie naprawiać domku, robisz jakąś przerwę.
No tak, no ale to tutaj jako ciekawostkę dałem. Tutaj na przykład by mogło...
Okej. Pytanie następne. E, ciekawostka, ciekawa. Rozumiem. E, logiczne. Pytanie następne. Czemu nie budujesz na przykład aren obok siebie i nie robisz też muru z nich? Bo dużo tak profesjonalnych graczy tak robi.
Hmm.
Bo to jest tak, że budujesz mur i dajesz im automatycznie punkt respawnu tak, żeby się nie... Mm, nie, blok-, nie tak, żeby się nie blokowały jednostki.
Nie bloczył. Wiesz co, nie, nie pomyślałem o tym szczerze. Nie zauważyłem na powtórkach, jak grałem z graczami, żeby tak robili, więc sam na to po prostu nie wpadłem.
Okej.
A to jest duży błąd.
No, to ciekawostka taka, którą trzeba zastosować.
dziewięć robotników. Uważam, że w sumie areny dość późno postawione, ale nie wiem teraz, bo to ja uważam według starej mety. Nie wiem, czy w nowej mecie to też się późno stawia, czy nie. To już ma, raczej Matiego się pytanie.
To zależy od mapy. To jest taka mapa, gdzie jednak im wcześniej areny, tym lepiej.
Właśnie są późno i to jest właśnie hit całej tej powtórki, że późno, dużo za późno i dlatego ci ją wysłałem.
No właśnie widzę, że wbija do ciebie Chińczyk. Już patrzę teraz. E, trzynaście robotników.
Ale już stwierdził, stwierdził, że gra się skończyła w tym momencie. Bił, więc właśnie chodzi o całe...
No, no tak, piąta minuta, on już ma ulepszonych trzynaście roboli. Trochę miało, ale według starego tego, a następnie biegną, czyli już jest piętnaście. No to jest całkiem spoko. Jakby idzie w Europę, to to jest, byłoby dobre. Zobaczymy, co idzie. Ty budujesz... E, chciałeś budować e, bastiony, ale widzę, zauważyłeś chyba, że nie masz drzewa i przestałeś budować.
Tak.
Dobry ruch, bo niektórzy dalej budowali, ale się zastanawiam, czy wysłanie ro- tych roboli do walki to to jest dobre.
No tylko dzięki temu była ciekawsza gra dalej.
Mm, ciekawsza gra.
Nie, ale nie chodzi o ciekawsza gra, tylko czy to jest dobre rozwiązanie w ogóle, tak nie? Czy to to...
Ale nie miałbym się czym obronić, nie miałem kamieniaków, więc...
Ale masz jedzenie.
No właśnie, masz dużo jedzenia. I kamieniaków.
Ale mam mało aren, a nie mam drewna.
Dwie areny. Aha, i tam ci się dalej robi, tylko nie zauważa się, ale no to było ten... Kurczę, nie wiem ile roboli straciłeś, bo to też jest ciekawe.
Powinien mieć około czterdzieści roboli na oko.
No... Teraz odciągasz. On napisał, że G... No tutaj roboli to cię wy... zmasakrował. Na F jeden, zobaczymy ile.
No...
Masz dwadzieścia dwa. No można powiedzieć, że z dziesięciu cię spokojnie zabił.
Chyba około piętnastu dwudziestu.
Szkoda, że nie mogę zmienić perspektywy tego, tego, tak z góry widzieć. To jest tak pięć, osiem, dziesięć, dwanaście, no z piętnastu. Ale ty robotnikami poszedłeś zrobić szarżę? Kurczę, jak Azjaci.
Wiesz co, yy, poszedłem odciągnąć jego wojsko, bo jedzenie miałem, żebym miał czas na wyprodukowanie większej ilości kamieniaków, żeby jego wojsko się cofnęło za mną, a nie biło bazy.
I właśnie dla takich komentarzy lubię oglądać powtórki z osobami, które to grały. Bo ja mógłbym zgadywać, co ty miałeś zamiar zrobić, a jak powiedziałeś, no to już wiesz, każdy będzie, aha, okej.
Też trzeba pamiętać, że robole mają zwiększony atak na budynki.
No, no tak, mam zamiar nagrać powtórkę z tego turnieju, co był, z pierwszego weekendu, najciekawszym według mnie, gdzie właśnie jest atak trzydziestoma pięcioma robolami. W asyście, w cztery na cztery oczywiście, w asyście procarzy. Bardzo ciekawy meczyk, uważam, że jest najciekawszy z wszystkich. No oczywiście na moim Twitchu był oglądany na żywo. Ale teraz pytanie, hmm, czemu wróg tu wysłał roboli? I czemu wszystkich?
Brakło mu jedzenia.
Aha, czyli zrobił rush, postawił wszystko, myślał, że już jest koniec gry. I tu cię niszczył, to ciekawe. Czekaj, ty to tak, masz...
No i napisał G G, myślał, że się poddam i usunę bazę.
Tak, widziałem G. A ty kamieniakami, no ale tutaj w sumie sto, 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 no tak do stu siedemdziesięciu ci życie zeszło. No okej, przyspieszamy, tu idą następni. Ja osłonię sobie już mapę, nie? Tak z ciekawości zerknijmy. A on wysłał wszystkich roboli, a co, on nie ma żywności? No nie. A ty, a ty cały czas zbierałeś tam na górze, a on nie zbierał, to może chyba przez to, nie?
Ogromny błąd.
Dokładnie o to chodzi.
Czyli jeden, jedna decyzja zaważyła e, nad szalą zwycięstwa.
A Mati, mówiłeś ogromny błąd, rozwij myśl.
No bo zawsze jak się raszuje kamieniaków, to przed wysłaniem do ataku trzeba zrobić jakiś, nie wiem, zapas jedzenia z dwa tysiące, czyli on tu powinien ubić mamuta i krowy.
No tak, zabić na przykład tego muta i te krowy, no.
To też by było G G dla tego Chińczyka.
O, a bo tu ile krów było na środku? Przecież to jest dwa tysiące czterysta? Dobrze liczę? Mięsa? Z tylko, tylko z tych sześciu krów?
No.
Bo jedna krowa to jest czterysta, nie?
Tak. Z dwa K jedzenia?
No sześć razy cztery, dwa tysiące czterysta. No tak, no ale widać, nie wyszło, miał taki plan. Ty się wybroniłeś. W sumie jakby on właśnie nie postawił wszystko na jedną kartę i grałby dalej, to byłaby gra ciekawsza. No ale cóż, teraz się poddał, wygrałeś. <laughs> Jeszcze go wyśmiałeś na czacie.
Myślałem, że musiałem, bo za to G G to tak trochę się należało.
I może go teraz jeszcze zobaczę na rankingu. A gdzieś jest? Znajdę go?
Był wtedy na trzydziestym miejscu, na który jest teraz.
To są trzy kropki. A, ma trzydzieste dziewiąte miejsce, a ty masz teraz... Yy...
Wtedy nie byłem w top sto, teraz jestem chyba siedemdziesiąty siódmy.
Ile punktów dostałeś za ten mecz rankingowych?
Chyba dużo, około czterdziestu pięciu?
No to dużo.
pięciu?
Okej, dobra, to dzięki za oglądanie. Szybka powtórka, w sumie dziesięć minut. Eee, dziękuję Gogocie za podesłanie powtórki, dziękuję Matiemu.